Oto częściowo spalony pensjonat. Jeszcze niedawno było tutaj wejście, ale czy teraz da się wejść? Ciężko powiedzieć. Widziałem stąd filmy, więc kiedyś ktoś się dostał do środka. Tylko pytanie, czy nam się uda. Wszędzie są kraty. Wszystko zabite dachami. Jedynie u góry jest wejście. Kurde, niedobrze. Czyli kurde.
Ale tutaj się zmieszczę. Dobra. Wejście mamy. Trzeba ogarnąć latarkę. Trzeba tu jednak uważać, bo bardzo często interweniuje ochrona, a jest to nam całkowicie niepotrzebne. Jesteśmy w środku. No zobaczcie, czy tutaj nie była jakaś dziupla. Skradzione rzeczy. Tu jakieś pudełko po iPhone'ie. Dobra, idziemy na górę. Ciekawe, czy będzie jakieś wyposażenie. Póki co nic ciekawego. Jesteśmy w piwnicach. Pensjonat jest opuszczony od bardzo dawna. Jednak za każdym razem, gdzie się pojawi jakieś wejście do środka, ktoś przyjeżdża i zabezpiecza ten teren. Jest strasznie zimno. Kilka kilometrów stąd widać już piękne góry. Znajduje się w Zakopanem. A dzisiaj odwiedzamy opuszczony pensjonat. Częściowo spalony. Przez to też cały czas jest zabezpieczany, żeby nie spali tutaj bezdomni i żeby nie powtórzyła się sytuacja, która już miała miejsce, czyli żeby nie spłonął kolejny raz.
Widać jeszcze ślady po bezdomnych. Nie wiem, czy jeszcze tutaj przychodzą, ale pewnie tak. Te wszystkie butelki to większość jest przyniesione przez właśnie bezdomnych, którzy koczują tutaj. Idziemy jeszcze wyżej. Tylko nie widziałem nigdzie schodów. Czyżby były zawalone częściowo? A, tu są, dobra. O, to jest ta część chyba spalona. Może wejdźmy jeszcze kawałek dalej. No, to jest ta część spalona. Strasznie zimno. Liczyłem, że tutaj w okolicach Zakopanego będzie więcej obiektów, ale wszystko jest bardzo mocno strzeżone. Gdzie się nie wejdzie, to automatycznie pojawiają się albo ochrona, albo policja. Ale widoki. Szkoda, że ten pensjonat nie funkcjonuje. Na pewno było tutaj kiedyś pięknie. O, proszę. Zobaczcie. Kiedyś tu było wszystko wynajmowane. Zobaczcie, jak widać góry. Szczyty gór. Piękne miejsce. Postawiłem tam auto na parkingu obok opuszczonego hotelu, ale do tego hotelu radzili mi nie wchodzić, ze względu na to, że bardzo szybko pojawia się ochrona. O, ktoś zostawił tutaj swoją wizytówkę.
O kurde. Tu chyba ktoś przebywa. Kurtka. Troszkę prywatnych rzeczy. Mamy tu jakieś monety. Czyżby to nasze? Ciężko powiedzieć. Ale tutaj ewidentnie ktoś przebywa. Dobra. Garnek. Szkoda, że trafiłem tutaj tak późno i nie mogę wam wszystko i nie mogę wam pokazać piękna tego miejsca. No, tutaj wybuchł pożar. Strawił część belek. Trochę konstrukcji ucierpiało. O, piec kaflowy. W końcu coś ładnego. I już chyba ostatnie pomieszczenie. Tu widziałem na wprost, że jest jakiś domek i jest zabity dechami. Być może również opuszczony. To sprawdzimy za chwilę. Myślę, że co do pensjonatu to będzie chyba tyle. Więc pożegnam się już z wami. Na razie trzymajcie się i do zobaczenia. Obserwujcie kanał, a będzie na pewno więcej ciekawych miejsc. Na razie. Cześć wam.